Dzień dobry. Witam. Będę przepowiadał przyszło, przyszłościowe zdarzenia. Jestem wróżkita Uszkiwita i przepowiem przyszłość, której nigdy nie zapomnisz. Proszę dzwonić pod numer widoczny na ekranie. O, o, o! Mamy telefon. Halo, halo.
Halo, dzień dobry. Czy to Wróżkita Uszkiwita program Wróże Kity?
Tak, witam. Proszę, proszę mówić, o co chodzi. Straciliśmy widza, widzę. Proszę dzwonić. Mamy, mamy telefon. Halo, halo.
Halo, czy się do, dodzwoniłem się? Halo?
Nie dodzwoniłeś się. Żegnam. A to był program Wróże z Kity. Pamiętaj, przepowiem ci przyszłość, której nigdy nie zapomnisz.
West Coast. The doctor's advocate. Get a blunt, roll a weed, light it up, nigga. Sippin' on.